Witam serdecznie Państwa. Znajdujemy się w Muzeum Zalewu Wiślanego. Jest to najmniejszy oddział Narodowego Muzeum Morskiego w Gdańsku. Nasz oddział prezentuje różnego rodzaju warsztaty dla dzieci i młodzieży. Dzisiaj chcemy pokazać Państwu jedne z tych warsztatów, a mianowicie powroźnictwo. Zajmiemy się skręcaniem lin. Idziemy do skręcania lin. Żeby skręcić liny, potrzebujemy następujących rzeczy. Maszyny do powroźnictwa, stopki, oczywiście sznurków jutowych lub z konopi lub z innego materiału, z których będziemy skręcać pojedynczych żył, z których skręcimy naszą linę. Następnie grube skręcone liny z kokosa lub z bananowca do polerowania tych lin. Krętlik wykonany z piasty rowerowej oraz lerka. I zaczynamy. Dobra, Magda do góry, kołeczek z linkami. Dobra, naciągamy. Paulina kręci. Z sześciu żył pojedynczych zrobią nam się w tej chwili trzy grubsze, tak, po pierwszym skręceniu. Kręcimy śmiało. Szybciej, szybciej. Jak widać, nasze żyły się skręcają, tak? I powstają trzy grubsze. Naciągaj, naciągaj, Magda, naciągaj. Mocniej naciągaj, one się wtedy lepiej będą się zachować, to lepiej będzie wyglądało. Dobrze, dziękuję. Teraz tak, jak widzą Państwo, z sześciu żył powstały nam trzy grube żyły, tak? Które są nieprzyjemne w dotyku, mają dużo wystających włosków i trzeba je wypolerować. Do tego służą grubsze już skręcone liny. Tutaj mamy na przykład z bananowca, w którą wplatamy naszą pojedynczą żyłę, tak? Jakie to wilgotne. Dobrze, tak wplecioną linę, Magda napręży mocno, polerujemy nasze poszczególne żyły. Robimy to kilkakrotnie i przechodzimy do następnej. To będzie szybciej. I polerujemy drugą.
Trzecia żyła. Dobrze. I w ten sposób mamy przygotowane trzy żyły, z których możemy, możemy już przystąpić do skręcania naszej docelowej jednej grubej liny. I do tego będziemy potrzebować takie urządzenie jak lerka i oczywiście krętlik. Dobrze, nasza lerka ma wyżłobienia koryta. W każde koryto wkładamy jedną z naszych żył. Dobrze, Paulina kręci. Dobrze. Dobrze. I ja przechodząc lerką w kierunku do pani Pauliny, w ten sposób powstaje nam skręcona lina. W ten sposób. O, nie możesz złapować, nie złapiesz, nie złapiesz. Dobrze. Dziękuję, trzymaj, trzymaj. Dobrze, odcinamy naszą skręconą linę. Zawiązujemy z każdego końca. Dobrze. I mamy naszą linę, która jest jeszcze taka nieprzyjemna, słabo się układa, bo ma różnego rodzaju napięcia, więc niwelujemy te napięcie poprzez rozciąganie tej liny. Magda. Trzy, cztery. I puszczamy. Trzy, cztery. I puszczamy. Dobra, dziękuję. I w ten sposób powstała na naszych warsztatach piękna lina, która może być już wykorzystana w żeglarstwie i nie tylko. Dziękuję bardzo.